Ukryty pod naczepą ciężarówki wjechał do Polski, zatrzymano go w Mysłowicach. Wydmuchali zero przecinek pięć i jeden przecinek dwa promila. Dewastacja altany na Górce Słupeckiej, sprawca już w rękach policji. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w I T V M kropka P L, a takie są szczegóły informacji. Funkcjonariusze Straży Granicznej zatrzymali cudzoziemca, który nielegalnie przekroczył granicę Polski, chcąc dostać się do Niemiec. Mężczyzna został ujawniony pod naczepą ciężarówki w Mysłowicach przez tutejszych policjantów.
Mężczyzna to prawdopodobnie obywatel Maroka, który nie posiadał dokumentów uprawniających go do legalnego pobytu na terytorium R P, w związku z czym został zatrzymany. Wobec Marokańczyka wszczęte zostało postępowanie karne, w ramach którego przedstawiono mu zarzut nielegalnego przekroczenia granicy państwowej. Podczas przesłuchania cudzoziemiec przyznał się do zarzucanego mu czynu i złożył wyjaśnienia, wnosząc jednocześnie o dobrowolne poddanie się karze uzgodnionej z prokuraturą rejonową w Mysłowicach w wymiarze sześciu miesięcy pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem jej wykonania na okres próby dwóch lat. dziesiątego lutego na podstawie decyzji sądu Marokańczyk został osadzony w strzeżonym ośrodku dla cudzoziemców. Mężczyzna w trakcie konwoju podjął nieudaną próbę ucieczki. Podczas wprowadzania go do pojazdu odepchnął jednego z funkcjonariuszy i próbował uciekać. Mundurowi natychmiast go zatrzymali i umieścili w pojeździe. W wyniku tego zdarzenia nikt nie doznał żadnych obrażeń.
W poniedziałkowy poranek dwunastego lutego mysłowicka drogówka prowadziła na ulicach naszego miasta akcję Trzeźwość. Mundurowi zakończyli jazdę dwóch osób na podwójnym gazie.
O godzinie czwartej pięćdziesiąt pięć na ulicy Krakowskiej stróże prawa zatrzymali do kontroli kierującą Toyotą czterdziestoletnią mieszkankę Jaworzna, której badanie alkomatem wskazało jeden i dwa dziesiąte promila alkoholu w organizmie. Godzinę później na ulicy Murckowskiej wpadł kierujący Oplem czterdziestodwuletni obywatel Ukrainy, mający pół promila. O losie kierujących zadecyduje sąd, ich prawa jazdy zostały zatrzymane przez policjantów. Przypomnijmy, że za jazdę pod wpływem alkoholu lub środków odurzających grozi grzywna, kara ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności do dwóch lat.
Po raz kolejny doszło do uszkodzenia altany na terenie Brzęczkowickiego Parku Rekreacyjnego. Tym razem jednak nie skończy się na wykroczeniu. Sprawa znajdzie swój finał przed sądem.
dziesiątego lutego doszło do aktu wandalizmu na terenie Górki Słupeckiej na Brzęczkowicach. Mysłowiccy strażnicy miejscy w czasie popołudniowej służby otrzymali informację od dyżurnego na temat mężczyzny dopuszczającego się niszczenia altany. dwudziestosześcioletni sprawca został ujęty przez strażników i przekazany w ręce policjantów. Wyrządzona szkoda przekracza kwotę ośmiuset złotych, a więc traktowana jest już jako przestępstwo. Wandal, który zdewastował altanę, odpowie za swój czyn przed sądem, a grozi mu do pięciu lat więzienia.
Trwa remont wiaduktu kolejowego na ulicy Dworcowej, w związku z czym został on całkowicie wyłączony z ruchu. Prace mają potrwać do końca lutego przyszłego roku.
Zadanie pod nazwą Rewitalizacja obiektu inżynierskiego w kilometrze osiemnaście trzysta osiemdziesiąt jeden na linii Oświęcim-Katowice wraz z robotami towarzyszącymi prowadzi spółka Drogmol z Pyrzowic. W związku z tym przejazd i przejście pod wiaduktem na ulicy Dworcowej w Mysłowicach Brzezince zostało zamknięte. Objazd prowadzi ulicą Fabryczną, Laryską i Brzezińską. Prace potrwają dwanaście miesięcy. Wiadukt ma zostać otwarty najpóźniej dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
To jest program Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Znów igrali z diabłem dla Hospicjum Cordis. Zapomniana historia mistrzów kowalstwa na wystawie M D H. Rozkwit kreatywności w Z S P jeden. Znani artyści, politycy, muzycy oraz aktorzy po raz kolejny wcielili się w bohaterów spektaklu Igraszki z diabłem. Celem wydarzenia po raz kolejny było wsparcie Hospicjum Cordis. Za nami dwa spektakle charytatywne dla Hospicjum Cordis, a konkretnie na rzecz budowy Centrum Opieki Wytchnieniowej Kąsek Cordis na Brzezince. Artyści i samorządowcy znów wcielili się w bohaterów sztuki Jana Drdy Igraszki z diabłem w reżyserii dyrektora Mysłowickiego Ośrodka Kultury Michała Skiby. Pierwsze przedstawienie odbyło się ósmego lutego w sali widowiskowo-koncertowej Muza imienia Władysława Szpilmana w Sosnowcu, drugie dzień później w Moku przy Grunwaldzkiej, gdzie gościem specjalnym był Paweł Tomaszewski, dziekan Wydziału Jazzu i Muzyki Rozrywkowej Akademii Muzycznej w Katowicach. Zagrał dla publiczności na fortepianie przed rozpoczęciem spektaklu, a wszystkie zebrane do kapelusza datki wrzucił do hospicyjnej puszki.
Cudowne jest to, że wracamy, żeby znowu pomagać, że to nie jest tylko z pasji, ale również no, żeby pomóc innym.
Ja myślę, że w ogóle pomaganie innym ludziom skutkuje tym, że, że robimy też również coś dla siebie, że otwieramy się dla innych, że czujemy się w tym ważni. Być może kiedyś będziemy w takiej sytuacji, że to my będziemy potrzebowali tej, tej pomocy.
Marcinie, wybaw mnie od tej dziewuchy, bo ona mnie tutaj na śmierć zamęczy. Tego życzenia spełnić.
Wraca się już dużo łatwiej, ponieważ za pierwszym razem, gdy byliśmy na scenie, była tak wielka trema, że zapominaliśmy chwilę przed spektaklem swoich tekstów. Człowiek się martwił, czy publiczność pozytywnie nas oceni. Dzisiaj wiem, że publiczność jest bardzo fajna, radosna, szczęśliwa, że może też uczestniczyć w tak wielkim przedsięwzięciu.
Wspaniale się pracuje. Bardzo dobrze, że jest taka możliwość, że spotykamy się z kolegami, z którymi na co dzień nie mam do czynienia, już nie mówiąc o tym, że nie mam do czynienia na przykład z prezydentami Sosnowca czy Mysłowic.
Kiedyś walczyłem na ringu też charytatywnie, to jak usłyszałem, że można zagrać w sztuce teatralnej, to brzmiało dużo lepiej niż walka na ringu. Więc no, lubię wyzwania, ale myślę, że dzisiaj Zupełnie na inaczej na to patrzę. Fantastyczna zabawa, fantastyczni ludzie.
Pożyczmy mu trochę. A, na pewno. A potem to nas
Generalnie <laughs> taką mam naturę, że lubię się e, śmiać, lubię się też wygłupiać i myślę, że akurat idealnie to e, e, wkomponowało się w to, co to po prostu jaki jestem i myślę, że to właśnie tak staram się, tak staram się grać, żeby pokazać e, trochę, trochę samego siebie, no i ten chyba ten diabeł to nie przez przypadek został mi nadany.
Jeżeli ktoś mnie zaprasza, a jest to naprawdę szczytny cel, to nie zastanawiam się, tylko jeśli mam wolne, to, to próbuję po prostu swoich sił. Duże emocje, bardzo, bardzo przed takim wyzwaniem, naprawdę no, będę się starał oddać siebie to, co najlepsze. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie.
Przypomnijmy, że premiera Igraszek z Diabłem w reżyserii Michała Skiby odbyła się w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Trzy spektakle i towarzyszące im licytacje zebrały wówczas dla Hospicjum Cordis ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych. Ile to będzie tym razem, dowiemy się lada dzień. Hospicjum ciągle możecie wspierać za pośrednictwem serwisu zrzutka kropka p l. Pisała o nich polska i zagraniczna prasa, występowali w telewizji polskiej i szwedzkiej Bogdan Kamieński i Bronisław Włodarski. Przyjaciele i artyści w swoim fachu prowadzili swój warsztat między tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym a tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym rokiem w Mysłowicach. Nad ich historią po latach pochylił się mysłowicki detektyw historyczny, za sprawą którego w galerii M dwa Mysłowickiego Ośrodka Kultury prezentowana jest wystawa z cyklu Mysłowiczanie pod tytułem Mysłowicka Kuźnia.
To jedna z tych historii, które na pierwszy rzut oka nie kojarzy się z Mysłowicami. Niesłusznie, bo mamy tu przecież szabelnię nazwaną tak na cześć osiemnastowiecznych mysłowickich warsztatów wytwarzających broń białą, a powstające tu szable używane były podczas powstań kościuszkowskiego i listopadowego. To także w Mysłowicach działała kuźnia zajmująca się wyrobem kopii i replik dawnego oręża. A to kopie, które można dziś oglądać w najbardziej prestiżowych muzeach Europy albo w największych produkcjach polskiej kinematografii. Bronisław Włodarski i Bogdan Kamieński, przyjaciele i artyści w swoim fachu, prowadzili swój warsztat między tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym a tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym rokiem przy ulicy Powstańców trzynaście, a następnie przy ulicy Wielka Skotnica sześćdziesiąt dziewięć. Ich historię po latach wziął na warsztat mysłowicki detektyw historyczny, za sprawą którego w galerii M dwa Mysłowickiego Ośrodka Kultury prezentowana jest wystawa z cyklu Mysłowiczanie.
Jeden był wrzeniony w mysłowicką rodzinę, drugi był z urodzenia mysłowiczaninem. Panowie ci przez dwadzieścia lat sławili Mysłowice i przez wykonywanie Sztuki płatnerskiej, kowalskiej, jubilerskiej i stolarskiej.
Wykonywali tu repliki broni i zbroi między innymi do takich filmów i seriali jak Kopernik, Przygody Pana Michała, Janosik, Czarne Chmury, Potop czy Pan Wołodyjowski. W sumie współpracowali przy realizacji dwunastu filmów. Wykonane przez nich eksponaty znajdziemy w Zamku Książęcym w Pszczynie, Londyńskim Muzeum Tower i Wiedeńskim Muzeum. Byli też autorami i wykonawcami wystroju Domu Muzyki w Katowicach oraz wnętrza sali sejmowej w gmachu Urzędu Wojewódzkiego. Bronisław Włodarski zaprojektował też pomnik dwudziestego trzeciego Batalionu Saperów Śląskich, a to tylko część z ich olbrzymiego dorobku. Niestety po blisko dwóch dekadach prężnej działalności mysłowicki warsztat został przez ówczesne władze doprowadzony do upadku.
Czas komuny, czas stanu wojennego spowodował, że niestety musieli zamknąć tą działalność, zaprzestać tej działalności, ponieważ wykonywali kopie i repliki, które były działającymi no, broniami, czyli pistolety strzelały naprawdę, a władze peerelowskie po stanie wojennym się obawiały, że będą produkować broń do walk ulicznych. Nie mając dostępu do narzędzi, do materiałów, postanowili ostatecznie wyjechać z Mysłowic. Wyjechali do Niemiec, gdzie z tymi swoimi umiejętnościami startowali od zera. Oni byli znani bardziej w Niemczech niż w Polsce. U nas zostali zapomniani, ale jak się okazuje, gdy zbieraliśmy materiały, że wielu mysłowiczan pamiętało o nich. Znali ich osobiście i mieli nawet pamiątki po, po ich warsztacie. W Mysłowicach mieszka siostrzenica Bogdana Kamińskiego i ona po nim odziedziczyła pamiątki.
Wernisaż wystawy odbył się dziewiątego lutego. Sama wystawa dostępna będzie do trzydziestego pierwszego marca. Obszerny artykuł znajdziecie także na stronie m d h mysłowice kropka p l. Stowarzyszenie Mysłowicki Detektyw Historyczny planuje także film o historii mysłowickiej kuźni i jej niesamowitych twórcach.
Jakub, Szymon i Maciej poświęcają swój wolny czas na artystyczne wyżycie się i ozdobienie korytarzy zespołu szkolno-przedszkolnego numer jeden w Mysłowicach kolorowymi grafikami. Jak wygląda efekt ich pracy, zobaczcie Państwo sami.
Ferie to zazwyczaj czas, gdy nastolatkowie unikają jak ognia tematu powrotu do szkoły, jednak nie w tym przypadku. Trzech kolegów postanowiło przyozdobić ściany budynku zespołu szkolno-przedszkolnego numer jeden w Brzęczkowicach, tworząc kolorowe murale. Jakub Warzecha to absolwent Z S P jeden, który wraz z przyjaciółmi Szymonem Gwiazdą i Maciejem Kupińskim w czasie tegorocznych ferii wykonali malunki w placówce. To już kolejny raz, gdy szkoła organizuje taką inicjatywę. W zeszłym roku powstała jedna wizualizacja. Tegoroczne działania zaowocowały stworzeniem aż trzech murali. Dlaczego szkoła zdecydowała się zorganizować taką akcję?
Chcemy zrobić kolorową po prostu szkołę. Bardzo wielu uczniów i też członkowie Rady Rodziców postulowali, właśnie wnioskowali o takie um, działania. Wykorzystujemy po prostu w ten sposób potencjał ludzki i mamy jednego absolwenta, który W tamtym roku ze swoim przyjacielem zaczął taką wizualizację pierwszą na drugim piętrze budynku tworzyć. Zdało to egzamin, spodobało się, więc teraz w okresie ferii wyszliśmy z tą inicjatywą i udało się stworzyć trzy nowe wizualizacje.
Zaciekawieni pytamy o pomysł na powstałe w tym roku malunki.
Pochodziliśmy sobie razem wspólnie po szkole i generalnie stwierdziliśmy, że przy wejściu na halę sportową, no to dobrze, żeby było coś związane z tą tematyką. Czyli tu jak widać na załączonym obrazku, wychowanie fizyczne, skrót W F, gdzieś tam kosz, tenis stołowy, boisko. Parter został zagospodarowany na informatykę i matematykę.
Chłopcy podjęli się malowania w czasie trwania ferii. Zapytaliśmy ich o motywację do tego przedsięwzięcia.
Wydaje mi się, że też no, nie ma co marnować czasu w domu, no a mieliśmy okazję, no to przyszliśmy i coś zrobiliśmy od siebie.
Jak wygląda wykonanie takiego malunku krok po kroku?
Najpierw szkicujemy litery farbą w sprayu, e, później wypełniamy danymi kolorami, e, dajemy później outline e, i później e, robimy tło. R- Najlepiej jakby były właśnie takie różnorodne kolory e, i później możemy dodać takie efekty na przykład, żeby ta praca po prostu ładniej wyglądała.
Jakie znaczenie ma dla szkoły akcja?
Po prostu chcemy tworzyć szkołę dla dzieciaków z pasji. Myślę, że jest kawałek ściany, można zawsze to zagospodarować i to nas będzie wyróżniało w, w sąsiedztwie.
Materiały do wykonania murali ufundowała Rada Rodziców. W przyszłości szkoła planuje dalej przyozdabiać ściany budynku. Jest więc szansa, że przerodzi się to w stałą inicjatywę.
I to była ostatnia informacja w tym wydaniu programu Minął tydzień. Widzimy się za siedem dni. Do zobaczenia i spokojnego tygodnia życzę.